Ostatnio mam spory kryzys, biegowy oczywiście, i przyznam szczerze, że żyją we mnie teraz dwa wilki. Czekajcie, wepnę sobie was tutaj gdzieś teraz. No bo to jest tak, że z jednej strony jestem miłośnikiem natury i uwielbiam wszystkie aktywności z nią związane i jestem w tej grupie osób, które mówią: rzuć wszystko i wyjedź w Bieszczady, czyli po prostu zamieszkaj w lesie. Ale z drugiej strony mam taki rodzaj pracy, że dużo czasu spędzam w mieście, co automatycznie przekłada się na to, że w tym mieście po prostu biegam. I mam teraz trochę tak, jak w tym memie z jednym z kandydatów na prezydenta RP, czyli bieganie w górach jest super, ale asfalt też jest ok. No i nie wiedzieć skąd ktoś w Salomonie dowiedział się o moich rozterkach, no i postanowił mi wysłać dwie pary butów. Przypadek? No oczywiście, że nie, no bo tak wyglądają współprace. Najpierw piszą i pytają, czy się chce, a potem wysyłają do testów. Najczęściej tak to wygląda. Raczej nigdy nie na odwrót. Swoją drogą te buty leżą tutaj ze 3, może 4 tygodnie, więc jestem lekko spóźniony z tym unboxingiem, dlatego postaram się to teraz szybko nadrobić. A więc do brzegu buty, o których dzisiaj mowa, to Salomon Ultra Glide, to skarpetki, to niespodzianka, i Salomon Aero Glide. Jeden i drugi oczywiście w najnowszej, trzeciej wersji. Ten jest w góry, ten jest na asfalt. Oba opisane są jako bardzo komfortowe, natomiast czy takie są? Nie wiem, o to zapytajcie mnie za miesiąc, jak w nich trochę pobiegam. Natomiast teraz zachowam się jak prawdziwy influencer i zapytam Was o to, czy wolicie bardziej asfalt czy trail? Nie no, co ty, to w ogóle nie jest angażujące. Dobra, jeszcze raz.
Ty, ale foliopaki są rozerwane.
Kurde, faktycznie, ty.